O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Sługa. Pojmuję, o Panno i Matko, jak żałosny musiał być Twój stan i jak słusznie Kościół nazywa Ciebie królową męczenników. Męczennikom ucinano głowę, rzucano ich srogim zwierzętom na pożarcie, wygubiano wodą lub też ogniem. Lecz ich cierpienia zwykle nie bywały długie, Twoje zaś trwały 33 lata. I przez ten cały czas pełna odwagi i męstwa więcej niż wszyscy razem męczennicy zapatrywałaś się najbardziej heroicznym umysłem na coraz to nowe cierpienia, które Bóg ci gotował, szczególnie zaś na te, które miałaś wytrzymać na Kalwarii. Co się mnie tyczy, jestem samą słabością i gnuśnością, gdy zaczyna grozić mi jakiekolwiek cierpienie. Jeżeli twoja boleść bez ustanku się odnawiała, gdy myślałaś o mękach, które miał cierpieć Jezus, wtedy też bez ustanku odnawiałaś ofiarę, którą z Niego uczyniłaś w Kościele. Twoja dusza była pogrążona w najgłębszym smutku, ale jej spokój tym się nie mieszał. Z najdoskonalszą uniżonością chciałaś, czegokolwiek Bóg zażądał. Ja zaś truchleję, gdy rozważam nowe krzyże, które On gotuje dla mnie. Tracę spokój, mieszam się, mój umysł się burzy, serce się żali.